Jako projektant nie robiłem tutaj projektu w instytucie, poza projektami aparatury badawczej. No i tutaj muszę powiedzieć, mieliśmy w zakładzie, no poza tymi antropometrami takimi z cyfrowym już zapisem, wspaniałymi, mieliśmy różne przyrządy biomechaniczne, których byliśmy pionierami. No i no na przykład właśnie z lat 60. jeszcze się datują takie pierwsze u nas w Polsce takie manekiny do projektowania, takie laleczki, ale nie laleczki jako wycinanki, tylko laleczki reprezentujące wymiary populacji. To jest niezmiernie trudne, bo ciało ludzkie jest miękkie, jak siądzie, to ma pupę cieńszą, jak stanie, to ma głębszą, więc to wszystko trzeba było uwzględnić. No i taką rzeczywiście satysfakcję z tego miałem, pamiętam, kiedyś byłem na uniwersytecie w Kilonii, z okazji jakiejś podróży tam wykład wygłaszałem o naszych pracach. No i między nimi zeszło potem dyskusja na manekiny. No i tam profesor Jürgens, znany antropolog niemiecki, tam wylicza, że właśnie te manekiny to tutaj my mamy, Siemens ma jakaś inna firma, oni zbudowali uniwersytet. No i jeszcze kogoś wyliczył, zaczął wyliczać. Ja mówię, no tak, ale my też mieliśmy te manekiny zrobione, a was liczę jako drugich. Więc to była rzeczywiście satysfakcja. Byłem w dobrym ośrodku i mogłem przedstawić coś, w czym byliśmy naprawdę no, w pierwszej dwójce. No.